Meczem z ŁKS-em Łódź przygodę z trzecią ligą zakończyli piłkarze Energii Kozienice. W sobotę zespół Artura Kupca podejmował dwukrotnego mistrza kraju. Kozieniczanie już dawno pogodzeni ze spadkiem chcieli godnie pożegnać się z własną publiką. Presja wyniku ciążyła natomiast na podopiecznych Wojciecha Robaszka. Łódzki zespół, by utrzymać się w trzeciej lidze, musiał wywieźć z Kozienic komplet punktów. Innego scenariusza nie dopuszczali do siebie zarówno sami piłkarze, jak i grupa najwierniejszych kibiców ŁKS-u. Gospodarze wyszli na mecz w teoretycznie najmocniejszym składzie. W bramce Emil Piaseczny. Linię obrony tworzyli Rafał Stróżka, Patryk Walasek, Dariusz Mortka i Łukasz Szary. W środku pomocy zagrali Bartłomiej Michalski, Bartosz Zawadzki i Andrzej Kalinka. Przed nimi Wiktor Putin, a na skrzydłach Eugeniusz Kołodziejczyk i Damian Stanisławski. Kibice, którzy przybyli na mecz punktualnie o godzinie 17, mogli przegapić pierwszą bramkę, a większość sympatyków gości oglądała ją jeszcze zza ogrodzenia. ŁKS potrzebował zaledwie 66 sekund, by objąć prowadzenie. Do piłki dośrodkowanej z rzutu wolnego przez Przemysława Kocota najwyżej w polu karnym wyskoczył Adam Patora. Brak komunikacji i krycia przy stałych fragmentach gry to niestety w tym sezonie znak firmowy naszego zespołu.
Mówili my przed meczem, żeby nie robić tych faulów, bo wiemy, że groźnie jest stałych fragmentów, ale tak wyszło, że od razu w pierwszej akcji takie niepotrzebny faul i tak wyszło z tego wolnego, że taką bramkę straciliśmy.
Jeśli taktyka Energii na to spotkanie polegała na przyjęciu rywali na własnej połowie i grze z kontry, szybko trzeba było zmienić założenia. Wprawdzie 1-0 to niewielka zaliczka, gdy do końca jest ponad 80 minut gry, ale ŁKS po zdobyciu bramki nie forsował nadmiernie tempa. Mecz był dość wyrównany, a sytuacji na kolejne bramki było bardzo niewiele. Goście mogli podwyższyć w 21 minucie. Nieupilnowany Mauricio Rodriguez Martins miał sporo miejsca i czasu, by przyjąć piłkę w polu karnym, ułożyć ją sobie na lewej nodze. Jednak strzał z 16 metrów minął światło bramki. Kozieniczanie jedną z nielicznych sytuacji w pierwszej połowie stworzyli sobie w 37 minucie. Piłki zagrywanej przez Michalskiego nie zdołał jednak sięgnąć Putin. Przed przerwą wynik już nie uległ zmianie. Energia straciła jedną bramkę, ale co gorsza, szczególnie w kontekście meczu pucharowego, także dwóch zawodników. Pod koniec pierwszej połowy kontuzji stawu skokowego nabawił się Patryk Walasek, którego zastąpił Bartosz Kozicki. Z szatni na drugą odsłonę nie wyszedł już także Bartłomiej Michalski, zmieniony przez Konrada Paterka. Drugie 45 minut spotkania nadal nie porywało poziomem. Szczególnie brakowało akcji zakończonych uderzeniem w światło bramki. Kozieniczanie wcale nie odstawali od wyżej notowanego rywala. Wynik się jednak nie zmieniał, przynajmniej do 80 minuty. Wówczas uderzeniem, którego nie powstydziłby się żaden piłkarz w Ekstraklasie, popisał się Wiktor Putin.
21-letni ukraiński pomocnik ułożył sobie futbolówkę na lewej nodze i przymierzył z ponad 25 metrów. Stojący między słupkami Michał Kołba nie miał nic do powiedzenia. Kozieniczanie cieszyli się z wyrównania, a w oczy piłkarzy ŁKS-u zajrzało widmo spadku. Znając wyniki pozostałych spotkań, goście wiedzieli, że muszą ten mecz wygrać. Dodatkową presję wywierali na nich także kibice. ŁKS zaraz po wznowieniu gry ruszył odważnie do przodu. Nie minęły 3 minuty, a ponownie był o jedno trafienie przed gospodarzami. Decydująca akcja meczu rozpoczęła się jeszcze pod bramką przyjezdnych. Goście wymienili dokładnie 5 podań. Przy bardzo biernej postawie naszych zawodników po raz drugi na listę strzelców wpisał się Adam Patora. Ten gol przesądził o wygranej i utrzymaniu zespołu z Łodzi. W ostatnich minutach doszło jeszcze do bardzo ostrego spięcia pomiędzy strzelcem bramek dla ŁKS-u a kapitanem Energii. Patora zaatakował z tyłu Andrzeja Kalinkę. Nie był to pierwszy brutalny faul na pomocniku, któremu puścił nerwy. Zawodników w porę udało się rozdzielić. Obaj upomniani zostali żółtymi kartkami. Nasi zawodnicy z trzecią ligą pożegnali się porażką, lecz trzeba im oddać, że w meczu z ŁKS-em zostawili na murawie dużo zdrowia.
Było widać, że łapali mnie skurcze, to na pewno wszystko oddał dzisiaj w tym meczu. Był ciężki mecz, wiadomo, grali dwukrotnym mistrzem Polski z Polski. No to tak ciekawe takie mecze, ale szkoda, że tak przegrywamy zazwyczaj w ostatnich minutach te mecze. Walczymy cały czas, a takie głupie bramki tracimy w ostatnich minutach zawsze.
Pomocnik odniósł się także do zdobytej przez niego przepięknej bramki.
Nie tak smakuje, jakby chciałeś, bo naprawdę tak nieczęsto wpadają mnie takie bramki, ale teraz można było coś lepszego wyjąć z tego meczu.
Zdradził także, komu będzie kibicował podczas Euro we Francji.
Komu będziesz kibicował, jak będzie grała Polska z Ukrainą?
No wiadomo, że chyba za Ukrainę, ale też będę oglądał mecze Polski, bo teraz naprawdę reprezentacja polska to jest dobra drużyna i w Ukrainie poważają ten zespół i z powagą do nich stawiamy się.
Czyli najlepiej jakby z tej grupy wyszła Polska, Ukraina i kto jeszcze?
No i Niemcy z trzeciego miejsca.
Na ile sprawdzą się te prognozy, przekonamy się już 21 czerwca. A tymczasem Energia po roku gry w trzeciej lidze wraca na niższy poziom rozgrywek. Południowa grupa mazowieckiej czwartej ligi w przyszłym sezonie będzie niezwykle mocna. Zobaczymy, jak odnajdzie się w niej nasz zespół i o jakie cele będzie walczył.